Podcast Zostań swoim przyjacielem chciałabym zacząć od stwierdzenia, które już poprzednio bardzo często można było usłyszeć w innych podcastach, a które jest niesamowicie bliskie mojemu sercu. Miłość do świata i ludzi zaczynamy zawsze od siebie. Powyższe zdanie to podstawa udanych, wystarczająco dobrych, satysfakcjonujących relacji z drugim człowiekiem. Oczywiście tylko wtedy, o ile nie jest to wyłącznie teoria, ale zasada, którą przestrzegamy w codziennym życiu. Najpierw trzeba pokochać siebie, aby móc przekazywać miłość innym. Pokochać siebie. Kochać siebie mocno wielkie to wyzwanie. I uważnie słuchać ważna życia sztuka. Nie można tej sztuki zagrać z całym sercem, gdy w sobie miłości człowiek ciągle szuka. Żeby być dla świata, trzeba być dla siebie i dać sobie rzeczy, o których się śniło. Nie można miłością dzielić się z innymi, gdy w nas tej miłości dla siebie nie było. I jeśli ktoś mówi, że to jest egoizm, bo miłość drugiemu zawsze się należy, to ja wiem, że najpierw muszę nalać sobie, bym mogła z ufnością miłości zawierzyć. Znane większości i bardzo znaczące jest przysłowie z pustego i Salomon nie naleje. Myślę, że jest ono jak najbardziej adekwatne do tego, o czym będziemy mówić. Najpierw trzeba mieć samemu, żeby móc się dzielić z innymi. Nie można dać bowiem drugiemu tego, czego się nie ma. Mówiąc krótko, trzeba najpierw pokochać własną osobę i być dla siebie, jak mówi w swojej książce Natalia de Barbaro, czułą przewodniczką, a dopiero później zwrócić się do świata i innych. Najpierw trzeba uleczyć rany z przeszłości, zaakceptować siebie z całym ekwipunkiem, czyli naszymi zaletami i wadami, a dopiero później skierować ku drugiemu człowiekowi.
Tylko wtedy mamy szansę iść własną drogą i całym sercem uczestniczyć w sztuce życia, z korzyścią dla siebie i dla innych. W przeciwnym razie każda pomoc skierowana na zewnątrz będzie jednym wielkim poświęceniem, poszukiwaniem pochwał, wdzięczności i podnoszeniem poczucia własnej wartości. Nie będzie tu miejsca na radość, harmonię, spokój i lekkość. Lecz nawet wtedy, kiedy otworzymy serce dla siebie, bądźmy czujni. Trzymajmy rękę na pulsie. Nie zostawiajmy siebie ani na chwilę. Opiekujmy się sobą jak najukochańszym dzieckiem. Opiekujmy swoimi uczuciami, potrzebami i pragnieniami. Bądźmy wyrozumiali i tolerancyjni. Bądźmy dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Najlepszy przyjaciel. Być przyjacielem swoim najlepszym, by sobie dawać wszystko, co trzeba. Być siostrą, bratem, matką i ojcem. Każdą postacią, której nam trzeba. Nie warto czekać, aż przyjdzie samo. Lepiej mieć w głowie, czego brakuje. I dawać sobie, gdy tylko można, bo to nam w sercu siłę buduje. Różnie nam w życiu plotą się dzieje. Raz mamy z górki, raz jest pod górę, choć czasem tylko w nas wątpliwości, smutki i żale, myśli ponure. Lecz nie trzymajmy kurczowo smutków. Potrzeba wiary, że wszystko minie. Byśmy spojrzeli na życie z boku i nie czekali, aż smutek zginie. Zaopiekujmy się swoim sercem, darujmy sobie, co nam potrzeba. Gdy pokochamy samego siebie, to wszystko będzie takie, jak trzeba. Bo tylko człowiek, co kocha siebie, nie będzie szukał dokoła winnych. Gdy zaś nie lubi niczego w sobie, to dając pomoc, zawłaszczy innych. Ta pomoc bowiem nie pójdzie z serca, bo przecież serce jest wciąż zamknięte. Nie można dobrze pomagać światu, gdy nasze sprawy są niedomknięte.
Jak jednak sprostać temu zadaniu, gdy czasem w duszy dziury głębokie? Co mamy zrobić z dziurawym sercem, by spojrzeć na nie życzliwym okiem? Najpierw potrzeba miłości z sobą, więc ją dla siebie po prostu weźmy. Bądźmy jak matka, co bardzo kocha i tylko za to, że z nią jesteśmy. Bądźmy jak ojciec, co dobrym słowem pomoże zawsze, gdy jest potrzeba. Przyjdzie najszybciej, kiedy wołamy i nigdy na nas się nie pogniewa. Bądźmy jak siostra, która jest blisko i życzy świata, co dobre dla nas. Będzie nas wspierać i wzmacniać wiarę, choć życia nie chce przeżywać za nas. Bądźmy dla siebie jak brat najlepszy, który nas kocha i zawsze z nami. Daje nam siłę i wiarę w życie, nawet gdy jemu ciężko czasami. Gdy pokochamy siebie tak mocno, jak matka, ojciec, brat oraz siostra, to żadna krzywda, którą nosimy, nie będzie dla nas już taka ostra. Gdy przebaczymy straty w swym życiu, nie będzie sprawy, która nas truje, to w swoim sercu będziemy wolni. Właśnie ta wolność dobrze smakuje. Kochajmy siebie w różnych odsłonach, bo dobra miłość daje sił wiele. Nie opuszczajmy dla świata duszy. Bądźmy dla siebie swym przyjacielem. Mamy wtedy ogromną szansę otworzyć każde drzwi i przeżyć swój czas najlepiej, jak to możliwe. Powtórzę więc jeszcze raz. Bądźmy dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. To zdanie jest kluczowe dla jakości naszego życia. By móc skierować się ku światu i innym ludziom, trzeba najpierw dać miłość sobie. Dobrze jest jednak, gdy oprócz przyjaźni z samym sobą mamy w swoim otoczeniu ludzi wielkiego serca. Ludzi, którzy nas wspierają i pobudzają do rozwoju. Ludzi, którzy są dla nas życiową inspiracją. Mądrzy, cudowni, wspaniali.
Ja sama mam ich kilkoro. To moi cudowni przyjaciele. Na słońce i na deszcz, na pogodę i niepogodę. Nie będę ich wszystkich wymieniać, ale chciałabym opowiedzieć o jednej osobie, szczególnie dla mnie ważnej. Ta osoba ma tak otwarte serce na potrzeby drugiego człowieka, że mogłoby się wydawać, iż jej własne życie nie jest i nie było zbyt trudne. Że to niemożliwe, by być aż tak dobrym, pomocnym, współczującym, gdy wiatr wieje w oczy. A jednak ta osoba wychowała piątkę dzieci, których losy różnie się układały. Mąż zmarł po ciężkiej chorobie. Była z nim każdego dnia do końca. Przeżyła widmo utraty całego majątku i to nie z własnej winy. Ale właśnie sytuacja, że była taką osobą godną zaufania, solidną, pracowitą, życzliwą i otwartą, spowodowało, że wierzyciele poczekali tak długo, jak było potrzeba na spłatę należności. Przeżyła chorobę nowotworową. Przez wiele lat wspólnie ze swoją szwagierką opiekowała się teściową chorą na Alzheimera, która w okresie zdrowia była osobą bardzo despotyczną i trudną we współżyciu. Sytuacji problematycznych w jej życiu było na pewno o wiele, wiele więcej. Ja wymieniłam tylko niektóre. Mimo to ta osoba była zawsze pogodna i uśmiechnięta, a wobec innych zrównoważona i spokojna. Kochali i kochają ją wszyscy, mali i duzi, starsi i młodsi. Ja jednak, kiedy byłam młodsza, będąc z nią w kontakcie, czułam czasami złość i bunt. Te uczucia wynikały najprawdopodobniej z tego, że czułam się przy niej mało wartościowa. Czułam, że nie doskakuję jej nawet do pięt. Ale to było dawniej. Teraz, gdy mam znacznie więcej lat, odczuwam tylko dumę. Cieszę się, że taka osoba jest ze mną blisko. To moja siostra. Życzę wszystkim, by traktowali siebie z ogromną życzliwością, miłością i troską. Ale życzę też, by oprócz przyjaźni z samym sobą mieć w swoim otoczeniu osoby, które nas wspierają, pobudzają do rozwoju, szanują i kochają.
I dobrze mieć je w realu, w bezpośrednim kontakcie. Tak, byśmy czuli, że w trudnych chwilach możemy liczyć nie tylko na siebie. Ewa, też emerytka. Jeżeli chcesz posłuchać, jak zwiększyć swoje szanse na wystarczająco dobre i satysfakcjonujące życie, by móc znaleźć wyjście, gdy go nie widzimy, to zapraszam na kolejny podcast już za dwa tygodnie. Jeżeli natomiast chciałabyś wprowadzić zmiany w swoim życiu, by było ono lepsze dla ciebie i innych, to włącz podcast, który znajduje się w górnym rogu.